Pięć i pół kyu. Pas biało-żółty.
Dzisiaj zaczniemy naukę do egzaminu od nauki przemieszczania się po macie. Judocy nie przemieszczają się podczas walki tak jak normalni ludzie, przeważnie na wyprostowanych bądź minimalnie zgiętych nogach w kolanach, bo byliby łatwi do przewrócenia przez swojego przeciwnika. Judocy podczas pojedynku, podczas walki mają ugięte nogi i możemy się przemieszczać w różne strony. Pierwszy krok, jaki poznamy, to będzie krok dostawny. Proszę zapamiętać nazwę. W języku japońskim krok dostawny bokiem nazywa się Tsugi Ashi i go wykonujemy w następujący sposób. Nogi mamy ugięte w kolanach, ręce przed sobą w ten sposób. I teraz odstawiam jedną nogę do boku, drugą dostawiam. Odstawiam, dostawiam, wracam pokazując na drugą stronę. Kilka ważnych szczegółów. Przede wszystkim nie pochylam pleców do przodu. Łopatki ściągnięte, plecy wyprostowane. Odstawiam jedną nogę, ale drugiej w momencie jak dostawiam nie łączę. Ta druga noga musi się zatrzymać chwilę przed tą pierwszą nogą, którą odstawiłem. Bo jak złączę nogi, będę łatwy do podcięcia, na przykład na rzut, który uczyliśmy się na poprzednich filmach do egzaminu, a więc na Deashi Barai. Nie mogę też podskakiwać podczas przemieszczania się bocznego. Ta sama sytuacja, mogę być łatwy do podcięcia na rzut Deashi Barai. A więc jeszcze raz pokazuję ćwiczenie. Wy się już przygotujcie, przećwiczymy kilka razy na jedną stronę wspólnie, kilka razy na drugą stronę. Odstawiam, dostawiam, pamiętajcie, plecy wyprostowane. Wracamy, patrzymy się przed siebie, nie patrzymy się pod nogi. Cały czas w ten sposób się przemieszczamy. Jeszcze jedna uwaga. Ta noga, którą dostawiamy, ona jest mobilna. Nie ciągnę jej za sobą, jakbym był kulawym liskiem, tylko ją dostawiam. Nie łączymy stóp, nie skaczemy. Zapamiętajcie nazwę. Tsugi Ashi, przemieszczanie boczne. Teraz będzie przemieszczanie się z obrotami, które nazywa się Tai Sabaki. Nogi, nóżki na szerokość bioder, przemieszczenie, przemieszczanie z obrotami.
Zobaczcie, że w momencie, kiedy robię obrót, moje nogi są cały czas, cały czas na szerokość moich ramion. Nogi są ugięte w kolanach i robię pełny obrót dookoła siebie. Raz przez jeden bark, raz przez drugi. Obracamy się na takiej samej zasadzie, jakbyśmy chcieli się zwyczajnie odwrócić dookoła siebie, tylko pamiętając o szczegółach, że nóżki muszą być ugięte, plecy wyprostowane i stopy rozstawione na szerokość naszych ramion. Zastopuj. Później wytnę. Wykonajmy wspólnie kilka obrotów tai sabaki. Zaczynamy. Pamiętajcie, raz na jedną, raz na drugą stronę. Przechodzimy do przemieszczania się w przód i tył. Jest to krok przestawny. W języku na japońskim nazywa się suri ashi. Zasada zawsze ta sama. Stopy na szerokość ramion, ręce przed sobą, plecy wyprostowane. Zaczynamy od kroku przestawnego w przód. Idę w następujący sposób. Nóżki mam cały czas ugięte w kolanach. Idę na śródstopiu, czyli w taki sposób, żeby szurać stopami po macie. Posłuchajcie, wsłuchajcie się, może to będzie słychać u Was na nagraniu, jak, jak moje stopy szurają po macie. Przemieszczam się na śródstopiu. Nie mogę mieć ciężaru ciała na piętach podczas walki, bo mogę być łatwy do przewrócenia w tył. Za chwilę to będzie lepiej widać, jak będziemy ćwiczyli przemieszczanie się do tyłu. Od razu będziemy wykonywali przód tył. Pokażę do przodu jeszcze raz. A wrócę już teraz w prawidłowy sposób do tyłu. Można odwrócić głowę, tak żeby kantem oka patrzeć, co jest za mną, żeby nie iść w ciemno. Nie odwracam się cały, odwracam tylko głowę i patrzę kantem oka, co się dzieje za mną. I wracam w ten sam sposób, nadal mając ciężar ciała na śródstopiu. Nie mogę mieć ciężaru ciała na piętach i iść. Nie mogę się odwracać, to już było. Nie pochylam się w przód, nie jestem zgarbiony, jestem wyprostowany. Idę w miarę luźno.
Nie idę usztywniony jak robot, zastanawiając się nad każdym kolejnym ruchem. Ćwiczymy. Przemieszczamy się przód i tył, wszyscy razem. Ustawiamy nogi na szerokość ramion, ręce przed sobą, plecy wyprostowane. Suri Ashi. Wracam. Zaczynamy naukę rzutu, który nazywa się Ippon Seoinage. Jak zawsze dojdziemy do pełnego rzutu, krok po kroku. Pierwszy etap nauki to będzie złapanie prawidłowego uchwytu. Łapiemy swojego partnera za rękaw na wysokości łokcia, bądź jak nie ma judogi, to za rękę. I pierwsze co przećwiczymy, to postawienie pierwszej nogi w prawidłowym miejscu. Na razie drugą ręką nie łapię, trzymam tylko jedną ręką. Słuchajcie, jak mam złapany, złapaną jego lewą rękę, inaczej, żeby było łatwiej, jak najłatwiej. Sam trzymam prawą ręką jego rękę. Muszę pierwszą postawić lewą nogę po skosie. Jak mam chwyconą prawą ręką, mam go złapanego, to lewą nogę stawiam pierwszą po skosie. Nie tą samą nogę, co trzymam uchwyt, tylko drugą nogę. W takim miejscu w zasadzie jak do koshigurumy, do rzutu, który nazywa się koshiguruma. Ustawiam stopę bokiem do stopy partnera, wracam. Na razie nic więcej nie robię, żeby utrwalić sobie, przypomnieć, która noga pierwsza zaczyna pracować przy rzucie Ippon Seoinage. Czyli wykonujemy pięć wspólnych powtórzeń. Łapiemy od zewnętrznej strony uchwyt jedną ręką, na wysokości łokcia wybieram judogę i widzę, że złapałem go swoją prawą ręką, to już wiem, że lewą nogę mam postawić pierwszą. Stopa bokiem do jego stopy ustawiona w takiej odległości, jak jest moja noga. Dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona od zewnętrznej, dalszej strony łapię uchwyt. Lewą ręką złapałem, prawą nogę ustawiam pierwszą. Jeden, ta sama zasada. Dwa, trzy, cztery, pięć.
Drugi etap nauki będzie taki, że postawimy pierwszą nogę w prawidłowym miejscu i tą nogą już zostaniemy w tym miejscu, bo teraz skupimy się na pracy rąk, na wychyleniu, na bardzo ważnej rzeczy przy rzutach w przód i w tył, przy wszystkich rzutach judo. Wychylenie odgrywa ogromną, ogromną rolę. Czyli mam postawioną nogę w prawidłowym miejscu i teraz zobaczcie, jak pracuje ręka, która trzyma za rękaw. Ona ciągnie swojego uke do góry po skosie, a drugą ręką w tym samym czasie zapinam bark. Taki, takiego używamy określenia u nas na treningu, na treningach judo. Zapięcie barku do Ippon Seoi Nage, czyli trafiam zgięciem łokciowym, swoim zgięciem łokciowym drugiej ręki pod jego pachę i spinam jego ciało ze swoim. Ręka ciągnie do góry, ręka druga trafia zgięciem łokciowym pod pachę i, i w końcowej fazie ręka, która ciągnęła do góry, musi zapracować jeszcze w dół. Skupiamy się teraz bardzo mocno na zapięciu barku. Zobaczcie. Nogę ustawiłem sobie tam, gdzie ona była. Już jej nie ruszam, nie skupiam się na niej. Ręka, która trzyma za rękaw, ciągnie do góry, głowa idzie za ręką. I jak tylko zapnę prawidłowo bark, to zobaczcie, co robię jeszcze. W dół. Teraz ten bark jest bardzo mocno zapięty. On już jest tutaj uwięziony, już jest mój. Odwrócę się, dołożę pozostałe rzeczy, o których się za chwilę dowiecie i wykonam rzut Ippon Seoi Nage. Wykonujemy wspólnie pięć takich zapięć. Od zewnątrz, poniżej łokcia. Nogę od razu ustawiam w dobrym miejscu. Ręka do góry, w ostatniej fazie w dół, chwilę po zapięciu barku i wracam do pozycji wyjściowej. Jeden, głowa też wraca, głowa idzie. Dwa, trzy, cztery, Pięć. Mam nadzieję, że załapaliście. Jak nie, to przewijajcie i zostańcie na tym etapie, dopóki nie załapiecie. Dodamy kolejny szczegół związany z tym zapięciem barku. Już ostatni. Mianowicie, jak już zrobię zapięcie i tą ręką zapracuję w dół, to jeszcze nie mówiłem o tej ręce, która jest pod jego pachą, co ona ma robić. Ona z kolei ma pracować w górę. Ta ręka w dół, a ta w górę. W ten sposób jest wykonane bardzo mocne spięcie barku. Ta ręka nie może pracować albo w ogóle nie pracować, bo tutaj od razu widzieliście, jak się poluźniło. On wyrwie rękę podczas walki, wyszarpie się, wybroni. Pięć powtórzeń. Jeszcze raz na tą samą stronę, dodając jeszcze pracę ręki do góry w ostatniej fazie. Idziemy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona. Od zewnątrz. Jak lewą ręką trzymam prawą nogę po skosie, ustawiam pierwszą. Ręka do góry po skosie, druga ręka trafia w mięsień łokciowym pod pachę. Pamiętać o prawidłowym spięciu barku. Jeszcze jeden szczegół. Ta ręka, która jest tutaj, pięść zaciśnięta. Nie łabądek, nie łapiemy, zaciśnięta pięść. Dwa, trzy, cztery, pięć. Łączymy dwa pierwsze elementy, pierwszy z drugim, czyli postawienie nogi w prawidłowym miejscu z zapięciem barku. Robimy to teraz jednocześnie. To znaczy, że jak tylko zaczynam stawiać pierwszą nogę w prawidłowym miejscu, to już ręce zaczynają pracować, robić wychylenie, zapinać bark. Pokazuję dwa razy i za chwilkę będziemy robili wspólnie. Wracam. Za każdym razem wracam. Nie wypinam jeszcze biodra, nie odwracam się do niego, czyli nie robię na przykład czegoś takiego, tylko skupiam się na dwóch pierwszych elementach, które teraz połączyliśmy w jedną całość. Wspólnie wykonujemy ćwiczenie. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Dokładamy obrót, czyli kolejny element. To, co było do tej pory, zostaje bez zmian, czyli mam wychylenie, postawienie nogi. Sprawdzam, czy jest ok, wszystko jest ok. Odwracam się na śródstopiu. Dostawiam, robię zakrok drugą nogą. Dostawiam drugą nogę. Jestem odwrócony do niego. Jak dojdę do tego momentu, to na trening w domu w stu procentach wystarczy. Jak mam troszkę siły, dalej pracując rękoma przy tym obrocie, mogę go delikatnie unieść, ale nie muszę. Skupić się jeszcze na biodrach. Zobaczcie, jak są ustawione moje biodra. W tej pozycji, jak jestem, jak są biodra, on mi nie ześlizgnie się z, ani z jednej strony, ani nie ucieknie z drugiej strony. Teraz pokazuję źle o tym, co właśnie powiedziałem przed chwilą. Mam biodra za płytko wsadziłem, to on automatycznie może obejść mnie w tą stronę. Zrobiłem obrót i wsadziłem biodro za głęboko, może obejść mnie w tamtą stronę. Zasada dla wyobrażenia sobie. W prostszy sposób, jak trzeba głęboko, głęboko biodra wsadzić. Środek naszego ciała, więc środek naszej pupy musi być na jego udzie. Zobaczcie, że tak jest. Jak powiedziałem. Wykonujemy pięć razy na jedną, pięć razy na drugą stronę. A więc zróbmy wszystko od nowa dla utrwalenia. Ręka chwyta za rękaw od zewnętrznej strony na wysokości łokcia, wybieram judogę. Jak prawą ręką chwyciłem, to wiem, że lewą nogę stawiam pierwszą w prawidłowym miejscu, a więc moja stopa bokiem do stopy partnera. W tym samym czasie wykonuję wychylenie, a więc ręka, która trzyma za kołnierz, za rękaw, ciągnie do góry. Zgięciem łokciowym drugiej ręki trafiam pod pachę, zapinam bark w prawidłowy sposób, odwracam się na śródstopiu, dostawiam drugą nogę. Jeden. Przygotujcie się, już teraz, drugi raz będzie wspólny i każdy następne. Dwa, trzy, cztery, pięć. Druga strona.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze pokażemy dla tych, co trenują z rodzicem albo z dużo wyższym bratem, kolegą, co można zrobić, żeby sobie poradzić w, w takich warunkach. Trzeba poprosić swojego ukę, żeby zszedł do parteru na dwa kolana i nagle robi się podobnego wzrostu, albo ja jestem od niego wyższy nawet, już w takim wypadku, i dokładnie wykonuję to samo, co mówiłem od początku. Najpierw jedna noga, później postawienie nogi, zapięcie w prawidłowy sposób barku i tak dalej, i tak dalej. Po prostu wystarczy poprosić, żeby zszedł na kolana. Wstawa! Rej!